Proroctwa Henocha z kontaktów Billy'ego Meiera. Tak wiele przepowiedni Plejaran przekazanych szwajcarskiemu kontaktowcowi Billy'emu Meierowi już sprawdziło się, czyż zatem nie powinniśmy wreszcie zmądrzeć i zwrócić uwagi na te ostrzeżenia o straszliwych wydarzeniach, jakie czekają ludzkość i naszą planetę, jeśli nie nauczymy się żyć razem? Dowód nie budzący wątpliwości wielu ludzi wciąż nie zna zadziwiającej historii Billy'ego Edwarda Alberta Meiera, obecnie sześćdziesiąt siedem letniego Szwajcara, którego bliskie kontakty z ludźmi spoza Ziemi odbywają się już od sześćdziesięciu dwóch lat. Przez wiele lat Meier był odrzucany przez sceptyków jako oszust i mistyfikator. Jednakże ostatnie niepowodzenia czołowej organizacji profesjonalnych sceptyków C F I, West z Los Angeles w zakresie skopiowania jego nawet najłatwiejszych do zduplikowania zdjęć N O L lub ujęć filmowych, które to pociągnęło za sobą wycofanie wcześniejszej opinii magika demaskatora Jamesa Randiego, że sprawa jest oszustwem, miało rezultat w ponownym i zasłużonym odnowieniu się zainteresowania tym przypadkiem. Poza wykonywaniem najbardziej przejrzystych zdjęć i filmów przedstawiających U F O ze wszystkich, jakie do tej pory wykonano, a także dostarczeniem innych, fizycznych dowodów, w czasie ostatnich czterdziestu ośmiu lat Meier opublikował bardzo dokładne, trafne przepowiednie tyczące się nauki, związane z sytuacją na świecie. Nim rozważysz prorocze informacje przedstawione poniżej, proszę o zwrócenie uwagi na fakt, iż w następstwie swego dwieście pięćdziesiąt jeden kontaktu mającego miejsce trzeciego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, Meier opublikował szczegółowe ostrzeżenie o ataku U S A na Irak, o wzrastającym terroryzmie ze strony islamskich ekstremistów, który potem nastąpi, o pojawieniu się SARS, o rozprzestrzenieniu się choroby szalonych krów, ponownym wzroście obaw społeczeństwa przed wojną chemiczną i o wypadku w elektrowni atomowej w pobliżu Lyonu we Francji, co miało miejsce w sierpniu dwa tysiące trzeciego. Wszystkie te informacje, a także wiele więcej uzyskanych podczas dwieście pięćdziesiąt jeden kontaktu zostało także opublikowanych w książce Guido Moosbruggera Piątek and Yet They Fly we wrześniu dwa tysiące pierwszego roku, czyli na długo przed tym, nim wszystkie te wydarzenia nastąpiły. Kiedy porównamy te bezprecedensowe dowody i podane w dalszej części informacje z ciągle niemożliwymi do zduplikowania autentycznymi dowodami fizycznymi, to zrozumiemy, dlaczego ten jednoręki mężczyzna, cel dziewiętnastu udokumentowanych prób zamachu na jego życie, znalazł się w centrum najważniejszych wydarzeń w historii ludzkości. W tym materiale podaję numery i daty kontaktów pomiędzy Billym Meierem a Plejaranami, a następnie omówienie informacji zawartych w każdym kontakcie. Zestawienie o tytule Potwierdzone ukazuje daty i źródła najwcześniejszych informacji przekazanych przez Meiera, a potem potwierdzonych przez naukowców. Należy powiedzieć, że Genesis trzy wydało większość materiałów w czterech tomach zatytułowanych A Message from Pleiades, począwszy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, od czasu, w którym prawie wszystkie informacje znajdowały się w posiadaniu grup badawczych. Przedstawiając tutaj zwięzły przegląd informacji zaczerpniętych z wybranych kontaktów, żywię nadzieję, że tekst każdego kontaktu zostanie opublikowany w bliskiej przyszłości. Z wyjątkiem tych informacji, które pochodzą od Meiera, źródłem reszty są Plejaranie.
Brak niepoprawnych proroctw Meier nie mógł, tak jak myślą niektórzy, wymyśleć wszystkich tych trafnych przepowiedni, ponieważ niestety, ku niezadowoleniu sceptyków, brak jest takich niecelnych informacji. I łatwo tego dowieść, bowiem większość udowodnionych dotychczas informacji została wyodrębniona z kilku tysięcy stron najwcześniejszych angielskich tłumaczeń raportów z kontaktów, opublikowanych przez Meiera pomiędzy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, z dodatkowymi informacjami zaczerpniętymi z kontaktów w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Pozwólcie mi dodać, że wciąż istnieją jeszcze tysiące stron nieprzetłumaczonych tekstów w języku niemieckim oraz kilka nieoficjalnych angielskich tłumaczeń, które zawierają dodatkowe, już opublikowane, przepowiednie, które czekają na analizę. Co to wszystko oznacza dla nas? Meier i jego pozaziemscy przyjaciele zdają się mieć zdolność przewidywania, to znaczy dokładnego prognozowania wyników znanych im działań, wynikłych z czynów człowieka i lub przyrody oraz kosmosu. Podkreślają oni też wyraźnie, że niektóre przepowiedziane, niepożądane wydarzenia mogą wciąż zostać zmienione na lepsze, jeśli ludzkość pozna swe błędy i uczyni odpowiednie wysiłki, idące w pozytywną stronę, aby zmienić wyniki tego, co może jeszcze być zmienionym. W dwustu piętnastym kontakcie, znanym jako przepowiednie Henocha, specjalny nacisk położony został na Amerykę i czasy, w których żyjemy. Te proroctwa są zawarte w książce z dwa tysiące czwartego roku Piątek and Still They Fly. Znacznie nowsze komentarze Meiera również zawierają bardzo dosadne i poważne ostrzeżenia tyczące się bieżącej amerykańskiej administracji, jej przywódców i zagrożenia z ich strony, wiodącego świat ku katastrofalnej trzeciej wojnie światowej. Biorąc pod uwagę wiarygodność, którą Plejaranie potwierdzili w dokładnym prognozowaniu zdarzeń od co najmniej tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, rozsądnym byłoby poważnie się zastanowić nad ich ostrzeżeniami dotyczącymi przyszłości. Oczywiście, każda zainteresowana osoba może przeprowadzić sama dla siebie własne badanie w celu określenia trafności i autentyczności kontaktów Meiera. Jeśli jest to najważniejsze zdarzenie w historii ludzkości, to znaczy kontakt ziemskiego człowieka z człowiekiem spoza Ziemi, i ma on w rzeczywistości miejsce, to powinniśmy uświadomić sobie, że nie są nim pojazdy U F O ani pozaziemianie, ale my sami i nasze przeżycie. Proroctwa Henocha przekazane przez Kwecała Kontakt dwieście piętnaście, sobota, dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, godzina druga zero dziewięć Kwecal. Nim ci przedstawię treść proroctwa Henocha, chciałbym podkreślić, że proroctwa zawsze mogą ulec zmianie i mogą zmienić się na lepsze, jeśli człowiek uczyni pozytywne zmiany w swych myślach, uczuciach i działaniach, które prowadzą do tego, co jest lepsze i niesie pozytywny postęp. Proroctwa zawsze opierają się na konkretnych przyczynach, te znów wiodą do pewnych skutków, które zawsze mogą ulec zmianie, jeśli poprzedzający skutek zostanie zmieniony.
Dlatego możliwe jest, że negatywne lub złe proroctwa nie muszą się spełnić, jeśli poprzedzające je przyczyny zostaną zmienione w taki sposób, że spowoduje to pozytywny i dobry rozwój zdarzeń, a nie negatywny i zły. Nie odnosi się to jednakże do przewidywań, których zmienić się już nie da, bo są spodziewane i bezsprzecznie będą miały miejsce w przyszłości. Przewidywania opierają się na zapowiedziach, na bezpośrednim spojrzeniu w przyszłość i nie mają nic wspólnego z proroctwami czy wyliczaniem prawdopodobieństwa. Dlatego, kiedy objawiam część z proroctw Henocha na trzecie tysiąclecie, to nie oznacza to, że będą one się musiały spełnić, ponieważ żeby się tak stało, wszystkie istniejące przyczyny muszą trwać dalej, iść w przyszłość, aby proroctwa mogły się wypełnić. Zatem zakładając, że istoty ludzkie na Ziemi staną się rozsądniejsze, możliwym jest, że przez taką zmianę w sposobie myślenia, a także w rozumnym swym rozwoju i sposobie działania, wszystko ulegnie zmianie na lepsze i proroctwa nie będą się musiały spełnić. Jednakże jeśli przemiana nie będzie miała miejsca, bardzo złe czasy nadejdą dla Ziemi i jej całej populacji w nowym tysiącleciu. Billy Meier, od drugiej wojny światowej, myśli, uczucia i czyny ludzkich istot na Ziemi zmieniły się znacznie w pozytywną i dobrą stronę, jednakże to, co osiągnęliśmy dotychczas, według mnie jest niewystarczające, gdyż wielka przemiana ku lepszemu nie została jeszcze osiągnięta ani przez władców tego świata, ani przez samych Ziemian. W latach, które minęły, podałeś wiele przepowiedni i szacunkowych obliczeń dotyczących prawdopodobieństwa, w tym także przedstawiając prorocze fakty dotyczące ekonomii, wojskowości i sytuacji politycznej na Ziemi, ja zaś z kolei zostałem przeznaczony do ich rozgłaszania, czego zaprawdę dokonałem. Rządy i prasa, stacje radiowe, a także telewizyjne oraz wiele prywatnych osób z całego świata zostało przeze mnie poinformowanych. Cały ten wysiłek nie poskutkował niczym, bo rodzaj ludzki do dziś postępuje według starych zasad i nie zwraca wcale uwagi na proroctwa, zapowiedzi i obliczenia prawdopodobieństwa. Tak samo będzie też z tym w przyszłości, kiedy już otrzymam pozwolenie od ciebie na rozpowszechnianie proroctw Henocha na trzecie tysiąclecie. Niemniej jednak czuję, że proroctwo musi być podane i rozpowszechnione, bowiem jeszcze dać może w jakiś sposób swe owoce. Kwecal, ty widocznie nigdy nie porzucisz nadziei. Twój optymizm jest godny podziwu i zasługuje na posłuch u wielu ludzi, ale sposób, jaki obrał bieg rzeczy w tym tysiącleciu, nie pozostawia nadziei, że ludzie na ziemi przebudzą się i będą potrzebowali twego przewodnictwa. A stanie się tak tylko wtedy, kiedy okaże się, że proroctwa są prawdą albo, jeszcze gorzej, już się spełnią. Prawdopodobnie dopiero wtedy nadejdzie czas, kiedy złe słowa przeciwko tobie znikną z powodu tego, że miałeś kontakt z nami, jednakże długo potem jeszcze będą o nich gorączkowo dyskutować twoi wrogowie, a ci patologiczni wszystkowiedzący, a także krytycy, odrzucą je jako kłamstwa i oszustwo.
Pełne oblicze prawdy o naszych kontaktach odsłoni się dopiero w odległej przyszłości i wtedy rodzaj ludzki zaakceptuje tę pomoc, którą ofiarujemy mu przez ciebie, nawet wtedy, kiedy uważać będą błędnie, że przybywamy z siedmiogwiezdnego systemu, dla ludzkości znanego jako Plejady. Plejaranie utrzymują, iż pochodzą z Plejar, innej konfiguracji czasoprzestrzennej, położonej około osiemdziesiąt lat świetlnych za Plejadami. Billy Meier, Semiase i Ptah już mi to wyjaśnili. Lecz teraz powiedz nam, co nowe milenium przyniesie ludzkości na Ziemi i planecie Ziemi zgodnie z proroctwami Henocha. Kwecal, uczynię to za moment, ale nim zacznę, chciałbym wyjaśnić, że nie zostałem upoważniony, aby wskazać dokładną roczną datę. Jeśli rodzaj ludzki na Ziemi będzie żył tak, jak żyje i dziś, formował swe myśli i uczucia w ten sam sposób, wszystkie te apokaliptyczne wydarzenia nie będą spowodowane jedynie przez użycie niewiarygodnie zabójczej i niszczycielskiej broni, jak chemiczna, laserowa i inne, ale i przez sklonowane zabójcze maszyny, w dodatku do tego ziemia i przyroda, maltretowana aż do samej głębi przez nieodpowiedzialne ludzkie istoty z ziemi, powstanie i spowoduje zniszczenie, które przyniesie śmierć ludziom na ziemi. Potężne burze z piorunami i gigantyczne huragany przetoczą się przez U S A, powodując dewastację, zniszczenie i unicestwienie, jakie od niepamiętnych czasów nie miały tam miejsca. Nie tylko Ameryka bowiem i inne, uprzemysłowione zachodnie kraje, które istnieć będą jeszcze na początku nowego milenium, poczuwać się, że mogą dominować nad rozwijającymi się krajami, to znaczy krajami trzeciego świata, wkrótce nie tylko utracą nad nimi wpływy, ale będą się musiały przed nimi bronić. Zgodnie z przepowiedniami Henocha, prawda o uprzemysłowionych krajach Zachodu jest taka, że im się jedynie zdaje, iż są cywilizacjami w pełnym tego słowa znaczeniu, a wprawdzie nie są, bo od końca dwudziestego wieku i na początku trzeciego tysiąclecia lekceważyć będą prawdziwą miłość, prawdę, wolność i prawdziwą mądrość tak samo jak prawdziwy pokój wraz z wszystkimi innymi wartościami humanitaryzmu i prawdziwymi wartościami istnienia mężczyzn i kobiet. Ale nawet te wszystkie straszliwe wydarzenia nie powstrzymają U S A przed kontynuowaniem ich działań przeciw innym krajom. Nawet wtedy, gdy północnoamerykański kontynent zostanie uderzony przez najstraszliwsze katastrofy, jakich kiedykolwiek zostały odnotowane, złe siły wojskowe doprowadzą do dewastacji wśród skomputeryzowanych i nuklearnych, biologicznych i chemicznych broni, wskutek czego dojdzie do tego, iż kontrolowane komputerowo bronie uniezależnią się i ludzie nie będą mogli ich już kontrolować. Taka jest więc najważniejsza część proroctw Henocha. Epidemie, konflikty i katastrofy Billy Meier, coś więc jest jeszcze, tak mi przynajmniej mówiłeś. Kwecal, niestrudzony jesteś, przypomnę więc jeszcze kilka bardzo ważnych faktów zawartych w tych proroctwach. W obecnym czasie nowe epidemie szerzą się między ludźmi na Ziemi, rozwój neonazizmu, terroryzmu i prawicowego ekstremizmu. Sytuacja przypominająca wojnę domową będzie w Anglii, Walii i północnej Irlandii i pochłonie wiele ludzkich istnień. Jeszcze w tym dziesięcioleciu lub tuż na początku następnego Związek Sowiecki rozpadnie się.
Człowiekiem odpowiedzialnym za to będzie Michaił Gorbaczow. Nie doprowadzi to do pokoju, ponieważ nowa Rosja kontynuować będzie swój długotrwały konflikt z Chinami o Mongolię wewnętrzną, w którego rezultacie Rosja utraci część swego terytorium dla Chin. Chiny staną się groźne, szczególnie dla Indii, z którymi łączyć będą je nieprzyjazne stosunki. Chiny zaatakują Indię, a jeśli zostanie użyta biologiczna broń, około trzydzieści milionów istnień ludzkich zostanie zabitych w samym regionie New Delhi. To jednak nie będzie koniec, ponieważ efektu bomb i pocisków biologicznych i tak dalej nie da się kontrolować w czasie, straszne epidemie dotąd powstaną i rozprzestrzenią się szybko w wielu miejscach. Także Pakistan pozwoli wciągnąć się w wojnę przeciw Indiom, co będzie szczególnie niebezpieczne z tego powodu, że oba te kraje rozwijają arsenał atomowy. Wojny i zniszczenie w Europie i północnej Ameryce Rosja nie spocznie i zaatakuje Skandynawię, przez co cała Europa wplątana zostanie w konflikt. A wiele miesięcy wcześniej straszliwe tornado przetoczy się nad północną Europą, powodując wielkie straty i zniszczenie. Należy dodać, że rosyjski atak nastąpi podczas lata i zacznie się z Archangielska. Dania nie zostanie wciągnięta w konflikt ze względu na brak znaczenia tego kraju. Rosja nie będzie usatysfakcjonowana przebiegiem wojny, gdyż nienasycona będzie w swej ekspansji. W ten sposób przeprowadzi atak zbrojny przeciw Iranowi i Turcji, a po krwawej walce podbije oba te państwa, powodując wielkie zniszczenia. W ekspansjonistycznej rosyjskiej mentalności znajdzie również odzwierciedlenie żądza przejęcia kontroli nad złożami ropy naftowej Środkowego Wschodu, a także przejęcie kontroli nad południowo-wschodnią częścią Europy. Dlatego zaatakuje ona Bałkany i podbije tamtejsze kraje w wyniku krwawych bitew, które szerzyć będą bezlitosne zniszczenie, które spowoduje wiele śmierci. To będzie w czasie, kiedy straszliwe naturalne katastrofy spadną na Włochy i ich lud, powodując nieszczęście. To będzie również czas, kiedy Wezuwiusz na powrót stanie się aktywny i będzie powodować straszne spustoszenie. W tym samym czasie wojna wstrząśnie Italią i pochłonie wiele żyć ludzkich, powodując też wiele zniszczeń. Niszcząca wojna spadnie na kraje północne, gdy silne oddziały wojskowe najadą je ze wschodu i będą łupić, mordować, a także używać bomb i pocisków, które będą spadały jak grad, oraz nieznane bronie laserowe i te sterowane komputerowo, które zniszczą i unicestwią wszystko. Pierwszym celem będą Węgry, a potem Austria i północne Włochy. Szwajcaria również mocno ucierpi, nie będzie jednakże prawdziwym celem, będzie nim Francja i Hiszpania. Jednakże głównym zamiarem agresorów będzie narzucenie Europie ich wojskowej władzy, a Francja będzie obrana na kwatery główne. Francja nie tylko będzie najechana przez agresorów z zewnątrz, zostanie także podbita od wewnątrz w wyniku działań kolaborantów i innych sił.
Będą to głównie obcokrajowcy, którzy wyznają inną religię, żyjący we Francji, a będą to zwłaszcza wyznawcy islamu, którzy będą tą siłą działającą od wewnątrz. Kiedy Francja upadnie, wybuchnie wojna, której celem będzie podbój Hiszpanii i Anglii. Następnie przymierze z siłami najeźdźców zostanie zawarte, potem najechana będzie Skandynawia. We wszystkich tych operacjach z baz we Francji użyta będzie broń masowej zagłady, trzymanych w arsenałach we Francji, która spowoduje spustoszenie, zniszczenie i zagładę. Najeźdźcy ze wschodu zmuszą armię francuską, by dołączyła do ich sił wojskowych i do prowadzenia wojny o podbój północnych krajów Europy, najeżdżając i zniewalając Szwecję i Norwegię. W rezultacie te północne kraje wchłonięte zostaną przez Rosję. Siły wojskowe zaatakują Finlandię, wielu ludzi zginie i dokona się wielu zniszczeń. W tym samym czasie w Niemczech będzie szaleć wojna domowa, wielka krwawa rewolucja wybuchnie w Anglii i pochłonie ona więcej żyć ludzkich niż wojna w Niemczech. A ponieważ Anglia i Irlandia będą znajdowały się w stanie wojny wypowiedzianej przez I R A i angielskie siły wojskowe i policyjne, wynik będzie taki, iż rewolucja ta rozszerzy się na całą Irlandię, dotykając szczególnie Irlandii Północnej. Wiele żyć będzie straconych podczas wojny domowej w Walii, gdzie różnice pomiędzy partiami wzrosną przed trzecią wojną światową. Siły angielskie i walijskie zetrą się w pobliżu Cypru, co spowoduje wiele zniszczeń i śmierci. Lecz śmierć i unicestwienie zagraża nie tylko Europie, ale i Ameryce, która znieść będzie musiała ogromne cierpienia i gdzie nastąpi sporo zniszczeń i unicestwień. Ameryka i Rosja w swym posiadaniu będą mieć najbardziej przerażającą broń masowej zagłady, w pewnym zakresie jest to już dziś faktem, i zetrą się gwałtownie jedni przeciw drugim w czasie konfliktu, w który wciągnięta będzie też Kanada. Źródłem konfliktu będzie atak Rosjan na stan Alaska, skierowany też przeciw Kanadzie. Konflikt będzie miał skutek w masowym zabijaniu ludzkich istot, a także dewastacji, zniszczeń, epidemii et cetera, jakich rodzaj ludzki na Ziemi nigdy jeszcze nie doświadczył. Nie tylko nuklearną, biologiczna i chemiczna broń użyta będzie masowo, ale również niesamowicie śmiercionośne systemy kontrolowanych komputerowo broni, które dziś są dopiero we wstępnym stadium rozwoju lub będą skonstruowane i użyte w trzecim tysiącleciu. Światowej skali katastrofy naturalne, jak już zostało wspomniane, ogromne naturalne katastrofy, przetaczające się ściany ognia i gwałtowne huragany będą szaleć w Ameryce, w czasie gdy wszystkie skutki wojny przynosić będą tysiąckrotną śmierć, zniszczenie i zagładę. Największe miasta Ameryki będą kompletnie zniszczone, burze z piorunami spowodują wielką katastrofę i biedę. Udziałem tych czasów będą również bardzo silne trzęsienia ziemi i erupcje wulkanów, które spowodują wiele cierpienia i nędzy, śmierć, a także wielkie zniszczenie i dewastację, bowiem cała natura i planeta sama z siebie zbuntuje się przeciwko szaleństwu istoty ludzkiej na ziemi.
Jakkolwiek tornada, trzęsienia ziemi i erupcje wulkanów nie dotkną jedynie Ameryki, ale również Europę i resztę świata. Ta aktywność już się rozpoczęła w teraźniejszym czasie, miała też miejsce w minionych dekadach, tyle że stanie się ona w przyszłości bardziej destruktywna. Człowiek z Ziemi jest winny za to, co ma miejsce na planecie, także w przyszłości człowiek będzie odpowiedzialny za zniszczenie całego środowiska, całej natury, atmosfery, wody i wszystkich zasobów planety. Przemieszczanie się ciężaru wewnątrz Ziemi spowodowane jest na przykład powstawaniem ogromnych jezior wskutek budowania tam i przez tworzenie ogromnych pustych przestrzeni z powodu eksploatacji ropy, gazu ziemnego et cetera. I dlatego wewnątrz planety powstają nienaturalne ruchy, które prowadzą do nienaturalnych zjawisk tektonicznych i powodują trzęsienia ziemi oraz erupcje wulkanów, a także skutkują w ogromnych zmiany klimatu, które z kolei mają skutki w niszczycielskich tornadach, które na końcu uwolnią swe destruktywne moce. Doprowadzi to wszystko do okropnych powodzi i niezwykle intensywnych opadów śniegu, które przesuną się ku krajom południowym, a wreszcie i ku regionom podzwrotnikowym, bowiem z racji obłędu ludzkich istot Ziemia zaczęła niezauważalnie się kręcić i dziwnie rozkręcać w wyniku atomowych wybuchów, zarówno pod jak i na jej powierzchni. I to będzie powodem tego, że planeta wejdzie powoli na niezwykłą wokółsłoneczną orbitę, której pierwsza faza właśnie następuje, co powoduje zmiany klimatu wiodące do nowej epoki lodowcowej. Wojny domowe i anarchia w Ameryce niedola na Ziemi będzie trwać, gdy dwie straszliwe wojny domowe wybuchną w Ameryce, jedna za drugą. Potem Stany Zjednoczone Ameryki rozpadną się i weźmie górę śmiertelna wrogość, która potem doprowadzi do podziału na pięć różnych krajów i nie będzie dało się zapobiec temu, by sekciarscy fanatycy przerodzili się w dyktatorów. Anarchia zapanuje na całym świecie i będzie uciskać ludzi przez długi okres czasu, gdy ludzkie istoty będą nękane przez wiele epidemii i chorób, wiele z nich nowych i nieznanych dla ludzi, z tego też powodu nieuleczalnych. Z tego powodu ciała wielu istot ludzkich będą się powoli rozkładać, podczas gdy żyjący cierpieć będą nieznośny ból, ślepotę i problemy z oddychaniem prowadzące do uduszenia. Świadomość wielu osób zaburzy się i zobojętnieje do upośledzenia umysłowego i szaleństwa. A za wszystkie te straszliwe zdarzenia będą odpowiedzialne biologiczne i chemiczne bronie, które będą powodować nie szybką, lecz odrażającą i powolną śmierć. Nastąpi to również z powodu używania broni promienistych i częstotliwościowych, które dziś są rozwijane. Wreszcie wspomnieć można słowa Henocha, w których mówi, iż rodzaj ludzki na ziemi, w pogoni za technologiami mającymi służyć masowemu zniszczeniu i z powodu żądzy władzy, nienawiści, chęci zemsty i bogactw, zignoruje wszystkie wartości stworzenia, zdepcze miłość, wiedzę, wolność i pokój, jak to uczynili przodkowie z linii Henocha, topiąc świat w nieszczęściu, śmierci, zniszczeniu i unicestwieniu i pchając ludzkość ziemską ku najsurowszym katastrofom, jakich nigdy przedtem nie doznała.
Przewidywania potwierdzone. Gdy będziesz czytać te informacje, rozważ proszę, iż ludzie będą mieć biochipy przyczepione do zakończeń nerwów, a Meier ostrzega przed złowrogim biochipowaniem związanym z satelitami typu Deep Space oraz superkomputerami. Potwierdzone, eksperymenty z ludzkim i świńskim D N A trwają przez ostatnich siedem lat, ludzie zaczęli chipować się. Nadal spekulatywne, stworzenie pół ludzi, pół maszyn, klonów, androidów, odkrycia, które ponad wszelką wątpliwość dowodzą wcześniejszego, ludzkiego życia na Marsie, wyodrębnienie genów, starzenia się i agresji, ostrzeżenia ze strony Plejaran dotyczące zderzenia się z Ziemią obiektów kosmicznych i potrzeba budowy systemu obrony przed nimi. Autor Michael Horn. Źródło: serwis N P N. Przypisy: Eduard Meier w dwa tysiące siódmym roku skończy siedemdziesiąt lat. Artykuł pochodzi z roku dwa tysiące czwartego. Oryginalny artykuł, a także wiele innych dostępne są na stronie theyfly kropka com, Exploring the Billy Meier U F O Contacts. Od redakcji informacje zawarte tutaj to jedynie część z tych przekazanych Meierowi. Pełny tekst proroctw Henocha, a także wiele innych przepowiedni z kontaktu dwieście pięćdziesiąt jeden można znaleźć w wydanej w dwa tysiące czwartym roku książce Guido Moosbruggera Piątek and Still They Fly. Drugiej edycji książki U F O z Plejad, tytuł oryginalny Und sie fliegen doch, tytuł angielski And Yet They Fly. Wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Polsce przez agencję Nolpress.